Moi drodzy, to już ostatnie dni funkcjonowania targowiska w jego dotychczasowej lokalizacji. Jak informowaliśmy, od trzydziestego pierwszego sierpnia targowisko miejskie będzie przeniesione na, te, na teren Centrum Sportu i Rekreacji przy Placu Wolności sześćdziesiąt. Często zadajecie pytania, dlaczego akurat tam będzie przeniesione targowisko. Otóż chcielibyśmy wyjaśnić, że zanim zapadła ostateczna decyzja o przeniesieniu targowiska właśnie na teren naszego stadionu miejskiego, rozważaliśmy bardzo poważnie trzy inne lokalizacje. Nieruchomość przy ulicy Kopernika siedem, a więc dawna komunalka, targowica przy ulicy Łaskiej na wprost pierwszego maja, jak również targowica przy ulicy Srebrzyńskiej. Jednakże te lokalizacje nie mogły być przez nas brane pod uwagę z uwagi na to, że posiadają tylko jedną bramę wjazdową bądź nie posiadają dostępu do bieżącej wody, co nie tylko na co dzień, ale w szczególności w tym szczególnym okresie, w którym się znajdujemy, epidemiologicznym, ma bardzo duże znaczenie. Dlatego od trzydziestego pierwszego sierpnia zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta na zakupy na targowisko miejskie przy Placu Wolności sześćdziesiąt.
Proszę Państwa, modernizacja targowiska to nie tylko szereg prac, które trzeba wykonać na placu targowym, ponieważ w trakcie prac projektowych nad modernizacją targowiska okazało się, że infrastruktura kanalizacji sanitarnej i wodociągu, która biegnie tuż przy, przy targowisku, jest w bardzo złym stanie technicznym i zaszła konieczność natychmiastowej wymiany tej infrastruktury. Stąd już od pierwszego września przedsiębiorstwo komunalne wykona dla nas te prace. Wartość tych inwestycji to kwota blisko siedmiuset tysięcy złotych.
Jeżeli chodzi o wycięcie drzew, proszę Państwa, chciałem Państwa uspokoić. Było to niestety konieczne ze względów projektowych i ze względów na wykonywaną instalację kanalizacyjną wodociągową. Natomiast w to miejsce zostanie nasadzonych trzy razy więcej drzew. Bilans tlenowy będzie dodatni. Jednocześnie chciałbym Państwa zachęcić do tego, żeby podążyć za handlującymi i robić zakupy na Placu Wolności, żeby wspomóc handlujących, żeby mogli oni przejść przez te trudne chwile, jeżeli chodzi o finanse. I zapraszam Państwa za pół roku na rynek na Sucharskiego.
Tak, to jest bardzo ważne, żebyśmy kupowali lokalnie i wspomagali naszych handlowców, dlatego wszystkich mieszkańców serdecznie zapraszamy na targowisko miejskie przy Placu Wolności sześćdziesiąt. I pamiętajcie, moi drodzy, no musimy się przez jakiś czas przemęczyć, ale gwarantuję Wam, że efekt końcowy tych inwestycji naprawdę zrobi na Was ogromne wrażenie. Budujemy dla Was, robimy to dla Was. Pozdrawiamy Was serdecznie.